Cześć wszystkim! Dziś kupiłam sobie trzy nowe pet shopy. No więc już Wam pokażę. Pierwszego już rozpakowałam w samochodzie, bo zapomniałam, że będę nagrywać shopping. No a więc jeszcze gumkę muszę zdjąć. To jest taka Penny Link. Widać. Ona ma już oczy takie jak te stare pet shopy. No. I też macha głową. No więc pokażę Wam jej katalog. Taki, no i spójrzcie, tu jest short hair. I on może być w normalnej cenie na przykład po 15 zł. Jakoś sobie nie wyobrażam, jakby było to od razu bym kupiła, no bo wiecie, short hair na Allegro, no to trochę przesada w tych cenach, co on jest. Czekajcie, bo muszę tą gumkę nożyczkami. Kurde, petka uszkodzę. Dobra, to ja na razie tylko tak obetnę. No. Dobra. Żeby tak nie odstawała jak jakaś, nie wiem. Nawet ma już taki normalny napis LPS, tylko ja mam kamerę, takie lustro jakby i dlatego tak widać u Was. O, no i głowa jej się kręci, bo mi już każdemu petkowi. Super, jest naprawdę się z niej cieszę. Kolejny pet shop, jeszcze nie otwarty, to... Czekajcie, sobie zobaczę. Taki słodki, jak się nie mylę, to jest owczarek niemiecki. Normalnie jak zobaczyłam go w pierwszy raz w gazecie, to myślałam, że będę codziennie po szkole całe moje miasto jeździć i go szukać w sklepach zabawkowych. No a tak to jak go szukałam, to nie znalazłam, a jak go już nie szukałam, no to znalazłam. No ale się z niego cieszę. Co? Myślałam, że to jest dziewczyna, bo tutaj wyglądało, jakby to był naszyjnik, a to jest obroża. Patrz tu, piesku. Katalog ma taki sam. Tylko szkoda, że naklejek nie dają. Mimo że już wracają niby te ruszające się główki, czy jak oni to nazywają. No. Au. A teraz proszę łaskawie. O, gumka sobie się zdjęła. No i taki słodki owczarek niemiecki, z którego się strasznie cieszę też. Tak samo jak z Penny. I ostatni pet shop to jest taki śliczny kotek. Też mi się bardzo podoba. No to bierzmy się za otwieranie.
Jezu, zaraz będę miała zamiast parapetu to śmietnisko. A on ma ładną kartę. Nie wiem, czy pokazywałam wam od Penny Link kartę. To jeszcze raz najwyżej pokażę. Taka karta. Kotek ma taką kartę. Chodź, Kiciuś. Jejku. Kurde. O. Jeszcze gumka niech się zdejmie. No, bardzo się z nich cieszę, bo to jest stara tak jakby wersja, prawda? No i wiecie, są tak jakby jeszcze nie wymyślono tych petków, nie? To są takie wspaniałe. Więc tak, to jest Penny Link. Fajna. Mają dziurkę wszystkie trzy petki. To nie wiem, jak go nazwę, możecie pisać w komentarzach. Może Master go nazwę, nie wiem. A to będzie Rosalie. Tun, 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 tun. No więc to są trzy moje nowe petki. O, i bardzo się z nich cieszę, tak jak już mówiłam. No więc ja się z wami już żegnam w tym shoppingu. No to pa!